Witam Was serdecznie i oficjalnie w ten oto sposób otwieram sezon przełajowy na kanale SzajBajk. Oczywiście <laughs> przełaje już trwają, a nasze przygotowania do Mistrzostw Polski w przełajach w Lublinie też są zaawansowane, ale teraz dopiero trafia do naszego małego, skromnego studio ta piękna Merida. Model Cyclo-cross 500 i właśnie w tym odcinku chcę Wam powiedzieć parę słów na temat tego roweru. Pierwsze wrażenie, kiedy popatrzymy, dotkniemy i powąchamy, jest takie. I w zasadzie można by już więcej na ten temat nie mówić, ponieważ rower jest naprawdę świetny, ale na pewno jesteście zainteresowani pewnymi detalami, więc już Wam o nich opowiadam. Pierwsza rzecz, którą chcę w ogóle powiedzieć na temat samej Meridy, to to, że bardzo mi się podoba, że Merida w przemyślany sposób robi rowery pod konkretnym kątem i tutaj mamy akurat pod kątem przełajów, cyklokrosu konstrukcję. I dlaczego ta konstrukcja mi się podoba? Dzisiaj powiem Wam tylko o głównych rzeczach, bo dokładny test oczywiście będzie trwał tygodnie przed przełajami, no a główny będzie miał miejsce na Mistrzostwach Polski. Pierwsza rzecz. Ramę mamy aluminiową z aluminium 60-66, tak Merida pisze o tym stopie. I w porównaniu z rokiem 2014, bo to jest rocznik 2015, mamy potężną główkę typu tapered. Merida to nazywa jeszcze X-Type bodajże. Górne łożysko 1,1/8, dolne 1,5 cala. Jak widzicie, w połączeniu z dużym, potężnym spawem i grubą rurą główną daje nam to coś bardzo solidnego i sprawia wrażenie, że tak, tu będziemy czuli, kiedy skręcamy i w jaki sposób rower będzie reagował na nasze ruchy kierownicą. Kolejna rzecz to widelec w pełni karbonowy, czyli karbonowe ramiona i karbonowa rura sterowa i tutaj też przypatrzmy się, wygląda naprawdę solidnie, jest gruby. No i pod kątem oczywiście przełajów ma duży prześwit, opona w tym rowerze 35 mm daje jeszcze sporo miejsca na błoto, które będzie właśnie stąd wylatywało, a nie zatrzymywało się tutaj i spowalniało nas. Więc to jest świetna sprawa. Poza tym dużo hydroformowania. Hydroformowanie jest bardzo modne <laughs> wśród producentów rowerów i bardzo dobrze, ale tu widzimy, że Merida robi to nie dla picu. Za chwilę więcej o tym powiem, a skoro już jesteśmy przy widelcu, to bardzo, bardzo wyczekiwana przeze mnie zmiana, udogodnienie wprowadzone w tym rowerze to jest sztywna oś, tak zwana 15 mm. To nie jest rower enduro, <laughs> to nie jest jazdówka, to jest rower przełajowy, czyli prawie szosowy. Jednak uważam, że wprowadzenie takiej sztywnej osi to jest rewelacyjna sprawa, ponieważ koło nigdy nie przesuwa się względem widelca, tarcza nigdy nie przesuwa się względem zacisku hamulca. Ta oś nazywana jest through axle, czyli ośka, która nie jest nakładana na te nasze dropouty widelca, ale jest przekładana, przechodzi poprzez otwory w naszym widelcu. Tutaj mamy inserty metalowe, po tamtej stronie z gwintem. Ona jest zakręcana, o tym będę dokładnie Wam jeszcze będę to porównywał do zacisku. Piękne połączenie, sztywne. Jedyne, czego mi brakuje, to to samo w kole tylnym, a tutaj mamy już niestety skromny, standardowy, ja już bym powiedział trochę przeżytek, zwykły zacisk koła. Jeżeli chodzi o hamulce, mamy tutaj Tektro Spire C. Są to hamulce, tak jak widzimy, linkowe, czyli mechaniczne, ale wydają się być bardzo mocne i współpracują z klamkomanetkami z Shimano 105. To jest wersja 5800, cały oczywiście osprzęt, to znaczy przerzutki i klamkomanetki to Shimano 105 11-biegowe z korbą FSA Gossamer, czyli takie samo ustawienie jak mieliśmy w Cannondale'u, mamy w Cannondale'u CAT 10. Co jeszcze podoba mi się bardzo w ramie, to mamy oczywiście górną rurę jak najbardziej przystosowaną do tego, żeby wygodniej nosić. Jest ona spłaszczona dla naszego ramienia. Jest ona tutaj w tym miejscu też wygięta. Myślę, że wygięcie nie tylko ma ułatwić noszenie na ramieniu, ale także wpłynąć na pochłanianie wibracji. Chociaż Merida akurat pod tym względem chwali się tylko na temat tylnego trójkąta. Mówi, że tutaj ma flex stays, czyli górne i dolne widełki tylnego trójkąta, te rurki. Tutaj mamy spłaszczone i delikatnie wygięte. Tutaj mamy oczywiście w tym miejscu są spłaszczone w pionowej płaszczyźnie, tak żeby dać dobre połączenie z wkładem suportu. No i tutaj jeszcze dać miejsce na błoto, brud, no i szeroką oponę. W tym miejscu spłaszczenie ma nam dać możliwość jeszcze absorbowania drgań. I bardzo moim zdaniem ważne miejsce, które mi się strasznie podoba, to jest to, że Merida w miejscu połączenia z rurą podsiodłową wykonała właśnie na zasadzie hydroformowania, czyli olejem pod wysokim ciśnieniem, szersze połączenie górnej rury właśnie z tym spawem i z rurą podsiodłową. Jest to moim zdaniem super rozwiązanie i widać, że pomyślano, że jest to rower przełajowy, ponieważ na rower przełajowy bardzo często wskakujemy na siodełko i to będzie 50, 60, 70, 80 kg, które wskakuje na siodełko. Oczywiście odpowiednim ruchem nóg zawsze staramy się jak najmniej obciążać nie tylko siodełko, ale też pewne części naszego ciała. Mimo wszystko im bardziej kolarz jest zmęczony, tym mniej będzie płynnie na to siodełko wskakiwał, więc będzie duże wygięcie sztycy i bardzo duża siła działająca właśnie na połączenie rura podsiodłowa ze spawem, z rurą górną i tutaj właśnie mamy to wytłoczenie, które daje nam szersze połączenie, będzie to najprawdopodobniej silniejsze. Poza tym mamy też dużo szerszy zacisk sztyty, który chroni nam dodatkowo ramę. Świetne rozwiązanie, bardzo mi się podoba. Super sprawa. Druga rzecz bardzo dobrze wykonana to wewnętrzne prowadzenie linek. Nie mamy tu już ani jednej linki, którą moglibyśmy chwytając rysować sobie ramę. To może mniej ważne, ale dla mnie akurat bardzo ważne. A Merida tutaj pisze o tym, że dzięki temu łatwiej jest zachować czystość linek. Z czym bym dyskutował, ale to za chwilę. W każdym razie, jeżeli chodzi o poprowadzenie linek, zwróćcie uwagę, że idą one wewnątrz ramy nie od główki ramy albo gdzieś od tego miejsca, tylko idą dalej, dając naszemu pancerzowi miejsce na to, żeby on sobie się wygiął tam, gdzie należy. I teraz popatrzmy. Pancerz nigdzie nie ociera o ramę, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest taka, że mamy rower przełajowy, czyli mamy dodatkowe klamki. Popatrzcie, jaki jest duży ruch pancerza przy tych klamkach, które dają nam możliwość hamowania w górnym chwycie. Dlatego jest to rozwiązane świetnie, moim zdaniem. Kopiować, robić tak samo. Inni producenci też powinni brać z tego przykład. Świetna sprawa. Poza tym wewnętrzne prowadzenie przewodu hamulca przedniego, no niby osłabia nam trochę widelec, ale myślę, że on jest na tyle solidny, potężny, że <laughs> nic tu się nie będzie z nim działo. Natomiast raz na zawsze rozwiązano problem ocierania pancerza o ramę. Żadnych naklejek, pod które wchodzi błoto, wiecie jak to potem wygląda. Czegoś takiego tutaj nie ma. Super sprawa, olbrzymi, bardzo olbrzymi plus. Teraz dwa bardzo drobne minusy, w zasadzie minusy montażowe to to, że w taki sposób się linki nie montuje. Popatrzcie, co linka robi. Pięknie wyciera lakier na tym rowerze. Ten rower jest po kilku jazdach, ale zaraz Wam pokażę, z drugiej strony widać już ślady też źle uciętego, dociętego moim zdaniem, dociętej linki przerzutki, więc to trzeba będzie poprawić. Poza tym bardzo fajnie, teraz pokażę Wam rower z drugiej strony, ale zanim to zrobimy, to go zważymy sobie. Chodź tu. Jak stawiacie, ile będzie ważył rower na 105 przełajowy z solidną ramą, bez pedałów w rozmiarze 54 cm? Uwaga, ten rower waży 10,1 kg. Bardzo fajna waga. Zwróćmy uwagę na to, że mamy tu rower przełajowy, mamy tu rower z dodatkowymi klamkami, mamy tu rower z ciężkimi w zasadzie oponami, sorry, że tyłem do Was, 35 mm.
Teraz mamy rower widoczny od strony napędu, no i osprzęt już znacie, ale teraz jedna rzecz dotycząca wewnętrznego prowadzenia linek. Bardzo fajnie, że idą tu one do środka i będą w ramie. Jeżeli chodzi z kolei o ten wylot linek, coraz modniejszy u wielu producentów tej głównej rury, no w porządku, no nie wiem, to zobaczcie, tu tak jakby nie tak jakby, tylko tutaj na tej szerokości nie ma spawu, więc tu mamy połączenie osłabione z mufą ramy, a poza tym tu będzie wchodziło sporo błota, to na pewno, zwłaszcza w przełajach, ale jeżeli mamy mieć linkę czystą, bardzo fajnie, ona sobie idzie czysta dotąd i tu jest czysta. Co zrobiono z tym miejscem? Nic. Tutaj jest tylko jakaś taka plastikowo-teflonowa rurka. Podobnie jest z przerzutką, z linką do przerzutki przedniej. I jeżeli tu się dostanie brud, to ta rurka tylko zwiększy tarcie i wszystko nam popsuje. Od strony ostatniego odcinka pancerza przerzutki tylnej mamy bardzo fajne uszczelnienie. Tutaj, że tak się wyrażę, syf nie będzie nam wchodził. Natomiast tutaj jest to zrobione kiepsko. Moim zdaniem jest to bardzo, bardzo słaby punkt tak bardzo fajnie zaprojektowanego prowadzenia linek. To do poprawy, albo trzeba tu będzie samemu montować jeszcze jakieś uszczelnienie. Tak czy inaczej, to do poprawy. Łańcuch mamy nie shimanowski, mamy tutaj FSA i nie jednostronny, tak jak mam jednostronną 105 w całym napędzie 105 w Cannondale'u. Ten jest po prostu zwykły, można go montować na obie strony. No i korba, mimo że taka sama Gossamer, to mamy 36 zębów, tak jak w szosówce mam na przykład, ale duża tarcza ma 46 zębów. 46 zębów to dużo mniej niż w kompaktowej korbie szosowej. No ale w przełajach rozwijamy mniejsze prędkości, poruszamy się po dużo cięższym terenie zazwyczaj niż asfalt, dlatego takie przełożenia powinny nam zdać egzamin. Z tyłu mamy kasetę 11-28, nie wiem, czy nie wolałbym 12-28, ale to się jeszcze okaże. Jeżeli chodzi więc o pierwsze wrażenie, to jak najbardziej wielki plus dla Meridy. To jest model 500, kosztujący około 5400 zł. Jest to rocznik 2015, już są 2016, więc myślę, że można będzie przynajmniej 500 z tej ceny już w tym momencie ucinać. Jest też model 300 i 700. 300 będzie miała osprzęt Tiagra i nie karbonowy widelec, ale aluminiowy. Myślę, że to może być fajne rozwiązanie dla kogoś, kto ma na przykład 4000 i też chce pobawić się na czymś takim. Jeżeli chodzi o opony z kolei, to do naszych zawodów przełajowych będziemy je raczej wymieniać, ponieważ ten bieżnik jest taki uniwersalny. Sporo ludzi kupuje rower przełajowy, jeżdżąc po mieście, po lesie, po szutrze, po ścieżkach i on się im dobrze sprawdza, dlatego producent <laughs> wiedział, że może będą klienci chcieli mieć takie opony i wiele będzie osób z nich zadowolonych. Ja te opony wymieniam.
Takie jest moje pierwsze wrażenie. Jeżeli mam gdzieś zajrzeć jeszcze w jakieś miejsca tego roweru, czymś jesteście zainteresowani, piszcie w komentarzach. No i przypatrzcie się dobrze temu rowerowi, bo to jest ostatni raz, kiedy widzicie go czystego. <laughs> Ja się z Wami żegnam, do następnego wideo, a Wam daję jeszcze szansę popatrzenia na niektóre detale tego roweru. Na razie i cześć!